Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest profesor doktor habilitowana nauk medycznych Izabela Domitrz z Kliniki Neurologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego i obecny prezes sekcji bólów głowy Polskiego Towarzystwa Neurologicznego.
Dzień dobry Państwu.
Pani profesor, migrena nie jest zwykłym bólem głowy, który można uśmierzyć typową tabletką przeciwbólową. To poważna neurologiczna choroba mózgu, przewlekła, nieuleczalna, która może zniszczyć życie wielu pacjentów.
Tak, oczywiście. Teraz uważamy już od bardzo wielu lat, że migrena nie jest żadną fanaberią i nie jest chorobą błahą, mimo że w klasyfikacji bólów głowy należy do samoistnych, czyli łagodnych bólów głowy, ale łagodnych z nazwy, natomiast objawy może mieć bardzo ciężkie w zależności od swojej postaci. I wiemy, że dotyczy czy upośledza całe życie naszych pacjentów, zarówno życie osobiste, jak i życie towarzyskie, jak i życie zawodowe. Mamy teraz na to naukowe dowody i konkretne dane. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaka to jest postać migreny. Najcięższą postacią migreny jest migrena przewlekła. Mamy jeszcze postać epizodyczną i tu w zależności od częstości i nasilenia napadów pacjent może być w lepszym bądź w gorszym stanie. No i oczywiście ma pani redaktor rację, migrena dotyczy praktycznie całego życia. My tak ogólnie mówimy, że zaczyna się w okresie pokwitaniowym i trwa do okresu przekwitaniowego. No niemniej mamy pacjentów, którzy cierpią również w wieku starszym. Oczywiście z różnym nasileniem, z różnymi objawami, niemniej migrena teraz należy do jednej z trzech najcięższych chorób neurologicznych, takich, które powodują największą liczbę dni z niepełnosprawnością w ciągu roku u pacjentów.
Pani profesor, z migreną zmaga się nawet piętnaście procent Polski. Nie mówię w skali świata czy Europy, bo to w sumie mało nas obchodzi, ale Polaków. Jak to w ogóle się odbywa? Przychodzi pacjent do lekarza i mówi: proszę pani, pani doktor, boli mnie głowa. Jak odróżnić zwykły ból głowy od migreny?
Tak, rzeczywiście procent pacjentów w Polsce cierpiących na migrenę jest wysoki. Znaczy my mówimy zgodnie z naszymi badaniami epidemiologicznymi przeprowadzonymi przez P Z H w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że to jest dziesięć do dwunastu procent populacji ogólnej. Tak? Co oznacza, że to wśród populacji męskiej trochę mniej, a wśród populacji żeńskiej trochę więcej, ale w okresie tym największego zachorowania, czyli powiedzmy dwadzieścia pięć trzydzieści pięć lat, rzeczywiście tych pacjentów będzie znacznie, znacznie więcej. Jeśli taki pacjent przyjdzie do, do poradni i powie, że ma ból głowy, to jeszcze to nie jest źle, dlatego że wtedy lekarz będzie różnicował bóle głowy. Gorzej jest, jak pacjent każdy swój ból głowy będzie nazywał migreną, a tak się stosunkowo często zdarza. Pacjenci rozumieją, tak, że migrena, ból głowy, aczkolwiek nie jest to jednoznaczne, bo migrena to nie jest tylko czysty ból głowy, ale również inne objawy. Tak? Czyli nie utożsamiamy migrena, ból głowy, tylko migrena, ból głowy i inne objawy autonomiczne, które są również równie ciężkie i równie powodujące niesprawność naszych pacjentów, tak jak mdłości, wymioty, nadwrażliwość na światło, nadwrażliwość na hałas, czasami objawy aury, czyli my nazywamy aurą ogniskowe objawy neurologiczne, które trwają od pięciu do sześćdziesięciu minut, ustępują, a potem następuje faza bólu głowy z objawami autonomicznymi, o których przed chwilką powiedziałam, ale jednocześnie taki pacjent może cierpieć na objawy prodromalne, czyli przepowiadające, czyli już wie, że dojdzie do napadu migreny w ciągu dwóch dni bądź dwóch godzin, bo jest bardziej senny, ma nasilone ziewanie, ma awersję do niektórych pokarmów, może być bardziej zmęczony. I często zdarza się, że po samym napadzie pacjent też jest w tak zwanym stanie ponapadowym, czyli nie ma już bólu głowy, nie ma już y, takich wyraźnych objawów napadu migreny, niemniej czuje się jeszcze źle, jest zmęczony, najchętniej by odpoczywał i poszedł, y, poszedł spać. Y, Niemniej, żebyśmy rozpoznali migrenę, muszą być spełnione te konkretne kryteria. Istnieje międzynarodowa klasyfikacja bólów głowy, na której opieramy się w diagnostyce różnych bólów głowy, i samoistnych, i objawowych. I tam są ściśle podane ścisłe kryteria rozpoznania migreny i my musimy się posługiwać tymi konkretnymi kryteriami. Czyli zarówno kryterium czasowe dla napadu migreny, jak i obecność innych objawów niż tylko ból głowy. No i ból głowy też musi spełniać te konkretne kryteria. Czyli każdy tak naprawdę klinicysta przy różnicowaniu migreny, czy różnicowaniu bólu głowy, czy to jest migrena, powinien się posłużyć tymi kryteriami i rzeczywiście koledzy posługują się tymi kryteriami. Taki pacjent z reguły wraca do nas, bo żebyśmy mogli potwierdzić rozpoznanie migreny, to nie może być pojedynczy napad, tylko, tylko w przypadku migreny bez aury takich napadów musi być co najmniej pięć, które są praktycznie takie same, a w przypadku rozpoznania migreny z aurą co najmniej dwa identyczne napady z takimi samymi objawami migreny, takimi samymi objawami aury i wtedy możemy rozpoznać migrenę z aurą. Czyli tych kryteriów do spełnienia jest trochę i wtedy my możemy rozpoznać migrenę. Włączamy leczenie, pacjent wraca do nas po przeleczeniu i wtedy weryfikujemy nasze rozpoznanie. Czyli to nie jest jednorazowe rozpoznanie i pacjent już idzie przez życie z takim rozpoznaniem. My praktycznie przy, przy każdej wizycie weryfikujemy rozpoznanie. Często zdarza się oczywiście, że pacjent przychodzi do neurologa, a potem jest pod opieką lekarza rodzinnego, ale od czasu do czasu do neurologa wraca, także po to, ażeby dowiedzieć się, no, co nowego mamy na rynku, co możemy pacjentom zaoferować, no, ponieważ co chwila coś się zmienia, coś nowego wchodzi na rynek, dlatego że badania nad patogenezą migreny i nowymi lekami cały czas trwają i są bardzo zaawansowane.
Pani profesor, przez wiele lat migrena była źle diagnozowana i źle leczona, a dolegliwości z nią były tak traktowane trochę bardziej jak uciążliwy ból głowy. To co się zmieniło takiego, że w tej chwili rozumiem, że pierwszy kontakt to jest z lekarzem pierwszego kontaktu, że potrafi dobrze zdiagnozować właśnie tę chorobę?
Zmieniło się nasze podejście, nasze w sensie zarówno lekarzy czy ochrony zdrowia, jak i społeczeństwa ogólnego. Bo po pierwsze, im więcej mamy skutecznych leków, tym mamy większą motywację do tego, żeby prawidłowo rozpoznać chorobę. To jest oczywiste. Z drugiej strony kładziemy nacisk na to, co dzieje się w życiu zawodowym pacjentów, czyli to, co my nazywamy prezenteizmem i absenteizmem, czyli opuszczanie dni pracy z powodu choroby, takiej choroby, jak się okazała być migrena. I już od wielu lat o tym bardzo intensywnie mówimy, że na chorobie takiej jak migrena traci nie tylko pacjent, ale i traci całe społeczeństwo. W związku z czym postrzeganie migreny się zmieniło. Jak zmieniło się postrzeganie migreny, to edukacja migreny wzrasta. Im więcej my jako zarówno sekcja bólów głowy Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, jak i Polskie Towarzystwo Bólów Głowy edukujemy lekarzy, zarówno lekarzy neurologów, jak i lekarzy pierwszego kontaktu, lekarzy rodzinnych, jak i innych specjalności, dlatego że do okulistów czy do laryngologów również trafiają pacjenci z bólami głowy i często to mogą być również pacjenci z migreną. My ich edukujemy. Jest bardzo duże zapotrzebowanie na edukację, bardzo dużo lekarzy chce, prosi i edukuje się i jest w stanie rozpoznać migrenę po to, żeby włączyć te najnowsze leczenie. My tutaj musimy precyzyjnie rozpoznać migrenę, a żebyśmy nie narażali naszych pacjentów, no także i na koszty, bo to nie są tanie leki, a są to bardzo skuteczne leki, ale tylko w przypadku rozpoznania migreny.
To w takim razie jak migrena jest leczona? Jakim sposobem?
W zależności od postaci migreny. Tak? Jeżeli mamy migrenę epizodyczną z rzadkimi napadami, możemy zaproponować pacjentowi tylko leczenie doraźne, czyli tylko leczenie napadu. W przypadku migreny przewlekłej, migreny epizodycznej z częstymi napadami, od razu pacjentowi proponujemy leczenie profilaktyczne. Niektórzy z tych pacjentów, którzy otrzymują leczenie profilaktyczne, my możemy zaproponować leczenie doraźne, ale musimy mieć świadomość, że zbyt częste przyjmowanie leków doraźnie, różnych grup leków, tak, bo to są różne grupy leków, może powodować powikłanie w postaci polekowego bólu głowy. To już jest bardzo znane zjawisko na całym świecie, którego staramy się wszędzie unikać w przypadku leczenia migreny, czyli nadużywanie leków przeciwbólowych powoduje inny rodzaj bólu głowy, który wikła nam bóle głowy i inne objawy w trakcie migreny, czyli nakładają się jakby dwie przyczyny dla ciężkości stanu pacjenta. Czyli generalnie możemy podzielić leczenie na leczenie doraźne i leczenie profilaktyczne.
Wygląda na to, że migrena to bardzo groźna choroba, bo chociażby leczenie jest bardzo, no też problematyczne, bo pacjent nawet się może uzależnić od leków.
No, w pewnego rodzaju uzależnienie to jest, tak? My tego tak nie nazywamy jak uzależnienie, natomiast że nie, niewątpliwie y, nadmiar leków y, stosowanych doraźnie powoduje, no to co powiedziałam, no taką transformację w inny ból głowy. Czy migrena jest chorobą groźną? No, w zależności od tego, jak zdefiniujemy, groźna choroba. Na pewno jest chorobą upośledzającą całe życie pacjentów w różnych sferach życiowych. No i w tym kontekście jest groźną. Oczywiście są jakieś powikłania migreny, o których my, my mówimy i edukujemy lekarzy, ale te powikłania poza ewolucją migreny epizodycznej w migrenę przewlekłą są stosunkowo rzadkie. Trzeba o nich pamiętać. Natomiast ta ewolucja migreny epizodycznej w migrenę przewlekłą, tą najcięższą postać migreny, może występować także przy nieprawidłowym albo nieleczonym stanie u pacjenta, który ma częste napady migreny epizodycznej, czyli pacjent i my musimy w pewnym momencie zaproponować leczenie profilaktyczne po to, ażeby nie spowodować ewolucji migreny epizodycznej w przewlekłą, w której to postępowanie będzie no dużo, dużo trudniejsze, czyli dużo trudniej będzie nam skutecznie pomóc pacjentowi.
Pani profesor, czyli migrenę leczymy tylko przeciwbólowo, tak?
Nie. Przeciwbólowe leczenie to jest leczenie doraźne. My leczymy pacjentów przeciwbólowo oczywiście, czyli zwalczamy pojedynczy napad migreny, ale również zapobiegamy powstawaniu napadów. Czyli to leczenie profilaktyczne polega na tym, że my zapobiegamy temu, żeby dochodziło do bólu głowy i innych objawów migreny, a jednocześnie nawet jeśli do takiego napadu dochodzi, to powodujemy leczeniem profilaktycznym to, że napad jest dużo mniej nasilony, łatwiej zwalczany lekami doraźnymi, albo napady są dużo rzadsze. Czyli tutaj mówimy o leczeniu profilaktycznym, no i doraźnym, czyli dwa rodzaje leczenia.
Czyli pacjent musi być pod stałą kontrolą lekarską, musi współpracować z lekarzem, bo to jest choroba, której nie można wyleczyć.
Tak, zdecydowanie jest to choroba, której nie można wyleczyć, można tylko pacjentowi pomóc. Oczywiście zdarzają się sytuacje, że przy dobrze dobranym leczeniu profilaktycznym pacjent przestaje cierpieć na napady migreny i na objawy migreny. No, przewlekłe to się rzadko zdarza, ale też się zdarza całkowicie, czyli jest całkowicie wolny od napadów. I te najnowocześniejsze leki rzeczywiście w kilkunastu procentach powodują to stuprocentowe ustąpienie dolegliwości. Niemniej, jeśli my takie leczenie odstawimy, to po jakimś czasie widzimy nawrót do dolegliwości. O różnym nasileniu i natężeniu. Najczęściej nie jest to nawrót do sytuacji poprzedniej, ale do stopniowo nasilająca się częstość i nasilenie napadu. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy mówili o leczeniu profilaktycznym odpowiednio, odpowiednio, w odpowiednim czasie włączonym.
Pani profesor, a dlaczego na migrenę cierpią częściej kobiety niż mężczyźni? Czy my już to wiemy?
Nie w stu procentach. My możemy domniemywać, że dlatego, że takie jest działanie hormonów płciowych, czyli hormonów żeńskich hormonów płciowych, które no, wpływają na korę mózgu w taki sposób, że jakby są dodatkowym czynnikiem na powstanie tych procesów patogenetycznych, o których wiemy, czyli w, tą, w tym momencie mam na myśli tą szerzącą się korową depolaryzację, która jest jednym z pato, znanych patomechanizmów migreny. My do końca nie znamy całego patomechanizmu migreny. My wiemy, do jakich procesów dochodzi w trakcie napadu i w trakcie migreny przewlekłej, ale nie znamy jeszcze wszystkiego, stąd tak liczne badania nad patogenezą migreny i nad działaniem nowych substancji. Więc wydaje się, że tutaj mamy duży wpływ żeńskich hormonów płciowych i stąd więcej, częściej chorują kobiety. Niejako dowodem na, pośrednim dowodem na to, czy argumentem za taką teorią jest fakt, że u części kobiet dochodzi do ustąpienia dolegliwości migrenowych w okresie, w okresie post, czy okołomenopauzalnym. Znaczy w okresie okołomenopauzalnym najczęściej te dolegliwości się nieco zmieniają, napady są nieco łagodniejsze, ale się przedłużają, może być ich trochę więcej, czyli ten migrenowy typ bólów głowy się nieco zaciera, a po okresie menopauzy, kiedy już kobieta jest w menopauzie, dochodzi do ustąpienia dolegliwości. Nie u wszystkich, nie u wszystkich, stąd nie możemy powiedzieć definitywnie, tak, rzeczywiście taka jest zdecydowana przyczyna. Natomiast u większości kobiet, my mówimy siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent kobiet ma szansę na ustąpienie dolegliwości migrenowych w okresie menopauzy.
A jak w takim razie mężczyźni przechodzą tę chorobę?
No, jak obserwujemy pacjentów męskich z migreną, to widzimy, że oni no, cierpią również albo i nawet cierpią bardziej. To jest kwestia, bo może odczuwania też czy posiadania progu bólowego. Niemniej widzimy też to, że oni rzadziej chodzą do lekarzy i rzadziej szukają pomocy. Ale jest taka grupa pacjentów pod opieką każdego neurologa, która pacjentów płci męskiej, która regularnie przychodzi. Mówię, ich jest rzadziej, mniej. Jeżeli weźmiemy pod uwagę epidemiologię, to populacja męska to jest między pięć a osiem procent chorujących pacjentów na migrenę w porównaniu do kobiet piętnaście osiemnaście. Czyli jak uśrednimy, to oczywiście mamy te dziesięć do dwunastu procent populacji ogólnej, ale zdecydowanie rzeczywiście rzadziej chorują mężczyźni, co nie oznacza, że nie chorują, bo chorują. No i jak się okazuje, w wieku przedpokwitaniowym chorują i dziewczynki, i chłopcy i wydaje się, że ta częstość występowania migreny wśród dziewczynek i chłopców jest tutaj zbliżona. A w okresie po pokwitaniu, czyli w okresie już dojrzałości, częściej zaczynają chorować kobiety, czyli znowu to jest ta teoria, potwierdzona teoria hormonów żeńskich płciowych.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była profesor doktor habilitowana Izabela Domitrz z Kliniki Neurologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego i obecna prezes sekcji bólów głowy Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo.
Forum Radia Rock Parada.